Witamy wszystkich bardzo serdecznie w finałowym, piątym odcinku y, turnieju Tomb Raidera z gry otwartej. Jest ze mną Vicek,
Cześć.
UpartaZołza oraz Deeloper.
Dzień dobry.
Cześć.
Dzisiaj pozostały nam dwie mapy. E, Vicek teraz przypomni tradycyjnie już punktację.
dwadzieścia cztery punkty MaryKateAnPlay, dwadzieścia jeden punktów Deeloper, piętnaście punktów UpartaZołza, sześć punktów ja, Vicek.
Okej. Także zobaczymy, jak tutaj się potoczą nasze losy na dwóch ostatnich mapach. Ja rozpoczynam grę, rozpoczynamy wielkie odliczanie. Tak, generalnie lubię. Ta mapa raczej Zagubiona Flota jest przez nas lubiana, tak mi się wydaje. Nie powiem, że przez wszystkich, bo zaraz zostanę okrzyczana, że nie.
Tylko przez ciebie.
<laughs> Nie.
Ja ją bardzo lubię.
To tylko przez połowę osób.
No właśnie. A ty nie lubisz jej?
Nie. Zawsze przegrywam.
Wicek?
Ja się wypowiem, jak skończymy.
Nie, właśnie nie zawsze.
W zależności od wyniku będę ją lubił bądź nie.
Bardzo wygodna.
Hmm. Tak się nie deklarować z góry. Sprytne.
Me- metoda na...
Nie, ale mapka jest...
no nie powiem na kogo.
Hmm. Też nie wiem na kogo, ale...
Hmm. Ja też nie wiem.
Nie będę wchodził w YouTube'owe...
Już! Kurczę, tu gdzieś...
Nie, teraz mi trochę dziwnie przycina.
Ojej.
Oj, Wicka wyrzuca.
Co?
Wicka wyrzuca, bo Wicek...
Nie.
Ur... A no to może mnie wyrzuca.
Nie, nie, to się ze mną coś dzieje, ale, ale jestem ciągle w grze.
A mi...
Coś złego.
Czekaj, możecie zabić to...
A mi przycina.
O.
No.
Dobra, ale Wicek, przejechałeś jak na łyżwach po całym...
No wiem, tylko to smutne, że trzeba mnie było zabić.
Nie no, urocze to było.
Nawet gra stawia mi kłody pod nogami.
Nie przejmuj się, mi coś się ścina.
No tobie się ścina, ale ja musiałem umrzeć, żeby...
Wow! Ha!
Co, ha?
Ha, ała!
Musiałem umrzeć, żeby powrócić do gry.
O.
Ojej, ktoś tu krzyczy.
Czyli teraz rozumiem hasło śmierć jest wybawieniem.
Tak.
Chociaż to było chyba w Left four Deadzie.
No. Aaaa! O nie.
Tak.
No, jestem na trzecim miejscu na razie. Smutne.
Ale prawdziwe.
Tak mi dobrze szło, zanim zaczęliśmy nagrywać. Mówiłam, że tak będzie.
Zanim co?
Zanim zaczęliśmy nagrywać.
Ta, jasne.
No a nie?
Nie.
Masz małą odporność psychiczną na stres.
No, żebyś wiedział.
Przecież dobrze mi szło, szło zanim zaczęliśmy nagrywać. Wygrałam dwa razy.
Kto tu gdzieś strzela?
Wszystko się zmieniło.
Na razie mam wielki napis przegrywasz.
Wow, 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 nie.
Nie można z łuku.
Au.
Co?
Nie można tak z łuku z góry.
Nie?
No, czemu tak?
Nie pamiętałam, żebyśmy się tak umawiali.
Oj.
Au, au, au.
Ja cię biegnę zabić, a ty już umarłeś.
No to tak łatwo.
Hmm, też zostałam zabita, jakbyś ktoś się chciał tym przejąć czy coś. Nie tu miałaś to... A dobra.
A.
No, szczekana go. Oj, jedna kreska ci została.
Hm. Ktoś jest niewidzialny?
O!
Jasne.
Od Wicka wynochę dostać.
Uuu.
No widzisz.
Mm.
Wyrazy współczucia.
Ta zniewaga krwi wymaga. Chodź tu.
Twojej.
Nie. No gdzie do mnie strzela? Twojej.
Tu.
Tu.
O, łuk sportowy. A wezmę, może przyniesie mi szczęście. I tak nie mogę używać, no ale ponosić mogę chyba.
Mówisz, że to taki amulet.
No właśnie, coś w tym guście. Takie, nie, po prostu daje mi takie pewniejsze aaa, samopoczucie, ale nie jak ty jesteś w pobliżu. O, chociaż w sumie.
No.
Ale i tak jeszcze przegrywam. Uuu, ktoś tam jest, Deeloper. Deeloper to niedobrze, bo on jest odporny trochę na moje strzały. Się wycwanił. Jedyna osoba odporna na takie te. Trzeba na niego...
Pojedynek na dole. Wyrównana walka chyba na razie.
Czy strzelam do czegoś, co nie jest żadną postacią, brawo.
Aczkolwiek strzelasz gdzieś chyba koło mnie, bo coś mi tu przemknęło koło ucha.
O, o, o!
Jakaś strzała.
Za dużo osób! Kurczę, Wicek. Dobra, wszyscy mają po pięć oprócz ciebie.
O, niestety tak.
O. A, nie, nie, o.
Niestety nie wszyscy oprócz
Przecież, prze, prze,
O, o, o,
ciebie.
prze, przecież ty gdzieś tam na górę jechałeś.
dobrze.
<laughs> Skąd ty się nagle na dole wziął?
Dobrze, jest dobrze, jest dobrze. Mam sześć.
O, nie.
No zdecyduj się, z której strony mnie chcesz być.
Ale ja lubię być nieprzewidywalna.
Ale podobno lubisz być z lewej strony czy z prawej? Nie wiem już.
Z prawej.
No, teraz raz z prawej, raz z lewej.
No, wiesz, że ja mam problem prawo-lewo, nigdy nie wiem, które jest które, więc...
<laughs> Tak jak ja. Kurczę. Nie trafić.
Oj, tylko asystę.
Nie trafić w Wicka.
Au.
Za dużo tutaj jest jakoś tak...
Mm.
Ze wszystkich stron do mnie strzelają. Au. Puśćcie tego.
O, jest. Kolejne zabójstwo.
O. Czemu jego truchło się tu wala?
Nie wiem. Czyje? Aha.
Deelopera.
W sumie jak jego... A nie mówisz chyba o sobie.
Aj.
Nie wiem, on ucieka przede mną, a ja mam...
Ile truch... Trucheł?
Trochę chyba, no.
Nie wiem.
No.
Oj, co? Nie widziałeś mnie?
Wyrosłaś jak spod ziemi. Wyrosłaś jak dąb.
Wyrosło się. Dobre hasło, nie znałam go.
Oj. No ja muszę przyznać, że też nie.
Ja też. Ja też wcześniej nie.
Tworzysz piękne polskie frazale.
O!
To nie ja go zabiłam?
Nie.
Smutek.
To nie ja byłam Ewą.
Tak, dzisiaj wszyscy mają bardzo roz-, rozśpiewany dzień, ale ja staram się nad sobą panować z racji tego, że to jest nagrywane.
No. Tanio swojej skóry nie oddałeś.
Tak. Oddałem swoją skórę za twoją.
O!
No niestety.
Deeloper!
Wow, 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 nie, Wicek gdzieś.
O, dobrze, dobrze. Ha! Moja pułapka! <laughs> Chociaż raz zadziałała tak jak trzeba. Dokładnie z przewidywalnym skutkiem. Jakaś wyrównana walka, obawiam się o, o moje powodzenie misji.
Czemu syczysz?
Czemu skaczesz?
Aha, już wiem.
Jakieś wybuchy.
Dostałem wynochę.
O!
Co się stało? To nie ja.
Co się stało?
Nie.
<laughs> Ja też myślałam, że ty.
Niestety nie.
A to kat tu gdzieś nas...
To jest gwiazdka.
A, zes. O, o, o. Nie, no chyba Wicek mnie nie zabije. Nie! Jejku, myślę, że wypadnę poza mapę. Jak to przegrana drużyna?
Jak to wygrana? Wow.
piętnaście.
Kur.
Kurczę, a tak chciałam wygrać na mojej ulubionej mapie. No jednej z...
Ale Wicek.
Też, też poszalałeś.
No, Wicek. No, ale jest czwarty. Dobra, podsumowanie proszę.
Tak, i w tym momencie przed ostatnią grą mamy już jasną sytuację na każdym z miejsc.
Ale to nie musisz tak zdradzać, może widzowie nie będą o tym myśleć i będą <laughs> cały czas oglądać z emocjami ostatnio.
Yy, nie wiedziałem, że nie doceniasz inteligencji swoich widzów.
Nie, chodzi mi o to, że może się na to po prostu nie skupią.
dwadzieścia sześć punktów zgromadziła do tej pory MaryKateAn, dwadzieścia dwa punkty zgromadził Deeloper, osiemnaście punktów UpartaZołza, no i sześć punktów Vicek.
Nie skoncentrują. A znikły mi statystyki. No. Okej.
Więc mamy ciekawą sytuację, bo wszyscy mają parzystą liczbę punktów. Tak.
To naprawdę interesujące. Dobrze, w takim razie zrobimy tak jak zwykle małe cięcie i wracamy do Was z wielkim finałem w kolebce Himiko, za którą chyba nikt specjalnie nie przepada, chociaż nie jestem pewna. Tak. Okej, także wracamy po krótkiej przerwie technicznej. Jest kolebka Himiko, ostatnia już mapa wielkiego turnieju. Rozpoczynamy odliczanie. O, Vicek nie jest gotowy, dlatego od, do odliczania jest dłuższe. Oczywiście musiał się wyłamać, nie mógł zaznaczyć. <laughs> Jestem ciekawa, kto wygra finałową walkę.
Ja nie jestem ciekawy, bo z góry zakładam, właściwie wiem, kto ją wygra.
Ty.
Oczywiście będzie taki suspens.
To będzie w końcu piękne nawiązanie do twojego wiecznego opisu na Facebooku, że twój trup słał się gęsto, ale na końcu przyszło zwycięstwo.
To nie jest, to nie jest mój wieczny. Mój wieczny opis to jest taki, że w następnym, że byłem niedysponowany, ale
Wiem, ale ten w tym momencie tak mi się skojarzył, że to mogłoby akurat tak pasować do tego końca.
to będzie po prostu taki suspens, że człowiek, który ciągle przegrywał i przegrał również cały turniej, zdecydowanie wygrał jednak ostatni bój.
Suspense? Tak, będzie surprise, surprise. My będziemy mieć po zero, a ty będziesz mieć piętnaście, zostaniesz katem i...
Nie, przy pięciu bym był katem, czyli sześć bym miał. Chociaż no mógłbym się sam zabić.
Nie, o! No, Vicek szaleje, już widzicie. Ale udało mi się go zabić. O.
Trafiam?
Nie bardzo. Au. O.
Kto, kto cię zabił? Ja czy? Nie, ja chyba. Z łuku!
Niestety.
A, mam szaro! Mam szaro!
No to gdzie uciekasz?
No właśnie dlatego, że mam szaro chyba uciekł.
O, Deeloper gdzieś spadł. Ja już...
Zszedł, bo z łuku celować.
A! Kurczę, no kto znowu do mnie strzela?
No ale ta dziewucha jest głupia.
Skąd ty się tu wziąłeś? Jak ja mam krzyczeć do mikrofonu, jak dzieją mi się takie straszne rzeczy?
Znaczy to nie było o żadnej z was.
Które?
Ta dziewucha jest głupia.
Nie zauważyłam, ale...
No wiesz, zabrzmiało dwuznacznie.
Nie, bo moja bohaterka.
Moja bohaterka. Twoją bohaterką to by...
No rzuca minę i jeszcze mówi uważajcie. No to chyba po to rzuca minę, żeby ktoś nią depnął, nie?
Twoją... Kurczę, co za beznadzieja. A nie, dwie osoby zabiła.
Oj, jej, jej, jej. To bolało.
Twoją bohaterką to ona by była, gdybyś dzięki niej wygrał. To by była twoja heroina.
No wiesz?
No, ale to jest taka nazwa żeńskiej protagonistki, heroina. Jak mi nie wierzysz, to sprawdź.
Może amfetamina, co?
Nie. To mi się teraz <laughs> skojarzyło z adrenaliną i znowu z Left four Dead. Oh my gosh, nasze myśli ciągle krążą wokół Left four Dead, to jest straszne. Um,
Wow, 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 wow. Co ty trzymasz w ręku?
gdybym... Gdybym była tankiem, nie mielibyście ze mną szans. Co ty trzymasz w ręku? <laughs> Właśnie, ja już jestem ciekawa. Chciałabyś mieć...
Bo ja nie wiem. No nie.
O nie, jest kat.
O, mamy kata. Fajnie.
Nie, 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 nie powiedział, że mamy kata.
Bo w końcu.
Dlaczego nie powiedziałeś mamy kata?
A, bo Lisbeth nie wręczyła.
Przepraszam, ale ten kat akurat mnie zabił, więc...
Nie! Oczekiwanie na śmierć kata. Zabij go, Lisbeth!
Aha.
Dziękuję.
W końcu.
Ach, tak blisko końca.
Lisbeth zabiła.
No właśnie, ostatnia, ostatnia runda nie może się tak szybko skończyć.
Jestem... No.
Musi.
Musi być epicka.
Boże nie, mój kot teraz...
To byłoby epickie.
<laughs>
Dramatyczna. Twój kot się chce włączyć do ostatniej rozgrywki.
No,
Chcę przejąć klawiaturę. Nie, chcę przejąć pada.
miał ochotę pochodzić sobie tutaj z tego, co...
Au.
Au. A.
Uff. Gdzieś tu ktoś krzyczy.
A. Tak biegasz w kółko, to nie mogę trafić.
<clears throat>
Tak.
Czemu moja mina nie zadziałała?
Dlaczego tak skaczesz?
No,
Ona w ogóle tam była? Może nie była.
Bo?
no, bo nie wiem, bo lubię skakać.
Bo lubi grać w platformówki.
Ja lubię zabijać i jakoś nie zabijam. No i co?
No, to nie wiem, no, przykro mi.
Przecież nie każdy może robić w życiu to, co lubi.
Au. Skąd?
Asysta.
Hmm. A! Deweloper mnie zabił, a tam był Vicek na dole.
<laughs>
<laughs> Nie ciesz się. Będzie mi przykro.
No. Nie przegram do zera ostatniej gry. O, czekan w akcji?
No, zabij go, zabij. O.
Prawie.
No.
Już był w ogródku, już witał się z gąską.
Myślał indyk o niedzieli.
A co to się stało po drodze? Że mu nie wyszło?
Gąska go, gąska go ugryzła chyba.
Oj. I teraz on ugryzł gąskę, tak?
A nie, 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 daj mi spokój, daj mi spokój, daj mi spokój.
Jeśli jesteś gąską, to tak.
No, nie wiem, na to wygląda.
Gęś. Nie.
Nie, no bez kitu. Jestem trzecia.
Jestem czwarty.
<laughs> A ja chciałam chociaż jedną walkę wygrać w tym... Nie, no oczywiście, ja musiałam limit moich wygranych na dzisiaj skończyć na rozgrzewce.
Nie. A na czym ja skończyłem limit moich wygranych w turnieju, bo nie pamiętam.
Na gadaniu o tym.
Dwie kreski.
Aj, nie, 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 nie. Idź z tym łukiem.
Are you kidding?
Uuu.
On ma dobrą celność skubany z tym pistoletem.
Uuu.
Uuu.
A, nie, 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 nie. Oj, ktoś cię sprzątnął.
Tak. Jak śmiecia.
Nie, no akurat... Akurat jak czyściłeś skrzynkę, to ja musiałam, musiałam się skończyć naboje.
Ktoś mnie sprzątnął jak śmiecia.
Te wnioski są smutne.
Co tu rzuciłaś?
Kto?
Skrzynkę?
Nic, nic, nic.
Ostrzeżenie.
Oj.
Masz dzisiaj dzień wygranych. O, Vicek tu spadł.
Mm. No jeszcze wszystko się zaraz może zmienić.
Nie umiem tego używać. To jest...
Jakim cudem ty mnie zabiłeś, jak ty nawet do mnie nie strzeliłeś?
Jak to nie?
No, takie miałam wrażenie.
Strzeliłem.
Chyba siłą woli.
Nie, no bez kitu. Jestem ostatnia!
O. <laughs> No, wygram może na koniec.
Żal kropka p l. Żal kropka p l.
Oby się udało.
Zdaje się, że ten żart, który powiedzieliśmy na początku, będzie zaraz rzeczywistością, że ty wygrasz.
Jaki żart.
No, tam takie tam.
Nigdy nie lubiłam tej mapy.
Wow.
Wow!
Kto cię zabił, jeśli nie?
O, okej.
A taki czekam.
Okay. Nie, Deeloper. Ja się go boję. Popełnię samobójstwo. <laughs>
To i tak dostanę za ciebie punkty chyba.
Ale nie popełniłam samobójstwa. Przeżyłam ten upadek. Nie, weź nie biegaj koło mnie. Ja się ciebie boję.
Wow. I tak dostał jakieś fazy.
<laughs> Wziął adrenalin shot, jest szybszy. I w ogóle...
No na początku miałem jeden, a wy po gdzieś już pięć.
To gdzie leżą te... Te takie bronie?
Au.
Te takie co?
No, gdzie leżą te zastrzyki z adrenaliny? No nie uciekaj!
No jak mnie z czekanem gonisz, to co mam robić innego?
No użyj tego czekanu! Czekana. A! Ty tu jesteś jeszcze! Oh my gosh, ja sobie stoję i się zastanawiam. To cud, że żyję, moi drodzy.
No, o, nie, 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 nie.
To kto przeżył?
Cud, że żyję.
Oj, ja nie przeżyłam.
O, to było trudne.
Oj. Było smutne.
O, jestem... Jest, obroniłam moją pozycję trzecią.
A. Łomot.
O, super.
Wicek! A nie, to ja ciebie zabijam, a mnie ktoś inny.
I ja ciebie też.
Ale
Nie, ty mnie nie.
Nie?
dalej jestem trzecia.
Nie.
O ty...
No patrz.
Draniu.
Nie, no będę trzecia. Albo jeszcze gorzej! Tak, oczywiście, w ostatnich sekundach musiałam spaść na czwarte miejsce. Głupia gra. <laughs> Nie lubię tej gry.
A, słabo mi.
Dobrze.
Jeszcze się zabił.
O, ale dostałam za ciebie punkt, fajnie. I za ciebie też.
Nie! Ostatnia jestem. Vicek jest drugi.
Oj.
Szok. Po co mówisz, że się klasyfikacja odwróci?
O, patrzcie, drugie miejsce ex aequo, czyli pod, będzie pod dwa punkty.
No, to jest dokładnie.
Wow.
Dobrze, po dwa punkty. Podsumowanie w turnieju, poproszę.
Tak, czyli trzy punkty UpartaZołza, która zgromadziła dwadzieścia jeden wobec tego.
Mhm.
Dwa punkty Deeloper, ma na swoim koncie dwadzieścia cztery punkty oraz Vicek osiem punktów i zero MaryKateAn, czyli dwadzieścia sześć punktów. Czyli reasumując, turniej, w turnieju zwyciężyła MaryKateAn punktów dwadzieścia sześć, przed Deeloperem punktów dwadzieścia cztery, Upartą Zołzą punktów dwadzieścia jeden i Wickiem punktów osiem.
I...
Jej.
Tak. <laughs> Tak, już trzynaście walk za nami. Było ostro. Znacie zwycięzcę. <laughs> Chociaż dzisiaj mi szło kiepsko.
Gra... No ale gratulujemy, zwycięstwo jak najbardziej zasłużone.
Ale dziękuję, dziękuję.
Tak.
Chociaż walka była zacięta momentami.
Mhm. No i końcowa klasyfikacja wygląda na wyrównaną na pierwszych trzech miejscach
Mhm.
i mniej wyrównaną na miejscu czwartym. Aczkolwiek
No ale ostatnia walka poszła ci pięknie.
Dokładnie.
nadrabiałem, nadrabiałem i odrobiłem sporo.
Mm.
Hmm. Natomiast świetny finisz Upartej Zołzy. To trzeba przyznać, że z ostatnich czterech gier wygrała trzy.
Taki sprint na koniec.
Trzy wygrała i w jednej była druga. Dlatego no...
No.
Gdyby wcześniej się przykładała, to miałaby szansę wygrać w całym turnieju.
No i
Okej, to ktoś coś chciał jeszcze powiedzieć <laughs> na koniec?
Chciałem powiedzieć, że jestem wzruszony tym, że mogłem zdobyć osiem punktów, że mogłem z wami rywalizować,
O.
że no i tak mi miło.
Gratuluję ci twoich ośmiu punktów.
Tak się cieszę.
Następnym razem może uda ci się zdobyć dziesięć. <laughs> Albo wygrać. Skoczysz wszystkich. No, mnie również było bardzo miło. E, tak, nie tylko dlatego, że wygrałam oczywiście. <laughs> Po prostu bardzo przyjemnie się grało. E, I cóż, mamy, mamy nadzieję, chyba że ktoś jeszcze chciał coś powiedzieć?
chyba nie.
Nie, dobrze. Także mamy nadzieję, że ten turniej wam się podobał, że przyjemnie wam się go oglądało. I do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa, pa.
Pa.
Pa, pa.
Pa, pa.
Pa, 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 pa.